Yo, cześć, siemaneczko, jestem Elvisoo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj razem z Kajaczem będziemy oczywiście na Bedwars tutaj system rozwalali, będziemy tutaj oczywiście wszystkich typków niszczyli i zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie ta areneczka. Ze względu na to, że tutaj jest, no jest parę dobrych graczy, zobaczymy, czy jest aż tak dobrze, czy jest aż tak źle. Zaraz się wszystko okaże, tylko wbijemy sobie szybko do tych blue i zobaczymy, czy oni są jakimiś mega prosami, czy jednak nie. Pyk, pyk, pyk. Okej, skaczemy. Oni nas w ogóle nie zauważyli, o lol, to co, rozwalamy typka. Elo byku. On w ogóle się nie ogarnął, iks de. Siemano, on się już ogarnął. Oj, ale uda nam się chyba, okej. Ej, ale, ale lager, okej, ale udało się tam, spoko. No to lecimy dalej. Okej, pyk. Kupimy sobie secik. O, tak to możemy lecieć, spoko. Dobra, więc tak czy jak lecimy następny team i zobaczymy, czy nam się uda, czy jednak nie, czy jednak trochę tutaj nubimy z Kajaczem. Miejmy tylko nadzieję, że aż tacy słabi tutaj nie jesteśmy i nam się uda tutaj wszystkich powyjaśniać. Spoko. Okej, tam się coś widzę, że dzieje. Oni tam mają taką mini wojnę. Okej, Kajacz niszczy, ma tutaj narzędzia, dziękuję panu bardzo. Spoko. No i jedziemy ich, spoko. Spadł typek, okej. Wbijamy się na to łóżeczko, ok. Oj, diamenty, ja sobie tutaj z-, przechowam, pozwolę sobie. Ty, ale my to szybko niszczymy, serio, to jest mega chore, jak nam to idzie. Oj, oby mnie nie tylko nie zabił, okej. Nie, w końcu Elvis nigdy nie umiera, nie? Tak ja myślę, okej, miałem jednak rację. <laughs> Spoci, pyk. Odłożymy sobie to, no i lecimy dalej. Ej, to trwa półtorej minuty, a już większość ręki zniszczyliśmy, więc tak trochę mega iks de. No ale dobra. Oby nas tam teraz nikt nie zniszczył, bo będzie taka trochę lipa. Okej, oni chcą sojusz, ale nie ma sojuszu. Absolutnie. Nie wolno mieć sojuszów na Bedwars. Oj nie, ja umrę, ja umrę. A, no dobra. Jakoś sobie tutaj poradzimy. O, on już ich zniszczył, więc okej. Mamy, no, mega szybką rękę. Trzeba zobaczyć, co, co, co coś zrobić, żeby nie był dwuminutowy odcinek. Okej. Fireball. On też widzę, że umarł. Oj, kajacz, kajacz. Dobra. Ja bym się w ogóle tutaj przyszedł na mida i tam Aqua dobił, bo jeden tam został, żeby zaraz nie było, że się na nas będzie mścił, bo tak tutaj po prostu jest na, na tych Bedwarsach, że jak się kogoś zniszczy, to po prostu zaraz ci wbije i ci też łóżko zniszczy, no tak która jest. No ale dobra, wbijemy się i go tutaj zabijemy. I jeszcze mam przypomnę o tym czerwonym przycisku, tak czerwonym jak, jak ta oto wełna. On nic nie kosztuje, mnie mega motywuje do nagrywania, więc zachęcam klikania w ten oto czerwony przycisk razem z dzwoneczkiem, żeby mieć wszystkie powiadomienia z mojego kanału. A my w tym czasie sobie lecimy i zabijemy tam Aquę. To jest w ogóle most pinków. Co oni tutaj robią? No dobra, nie będziemy się tym przejmowali i lecimy na Aquę. Jego tutaj nie ma, okej. On musi być na swojej wyspie. Ej, oby tak było serio, żeby nie było, że jest już u nas, o nie. Dobra, zaraz go sobie tutaj znajdziemy. Już tutaj go nie ma. I gdzie jest ten wariat? O lol, gdzie on się mógł schować? Dobra, odłożymy sobie wszystko. Czy on tam może tak? On chyba tutaj poszedł, bo tu jest jego wełna. Czyli jest, jest możliwe, że on jest teraz tam u Yellowów, może jest u Greenów już. A może nawet koło nas już jest. O nie, ej to... <gasps> Tu jest ten! Nie, trzeba go tutaj zaraz zabić. Okej, uda nam się?
A, co on przeskoczył, przeskoczył, serio? Okej, jedziemy go. On, on tam skoczył, o jacie. Ej, ale kozak. Dobra, ale uda nam się, zdążymy, zdążymy. Co on odwala? O lol. On jest szybszy niż ja. My zaraz stracimy łóżko, no nie. Bez kitu, Kajacz już zniszczył nas następny team, mamy tego typka gonimy cały czas. O lol, jak, jak my już łóżka nie mamy, no iks de. Nie, nie uda mu się, nie uda mu się. A, udało się, okej. Tak się właśnie wygrywa na Bedwarsach. O, ja, i to było serio trudne. Ale wykonalne, co? Możemy teraz sobie tych, tych typków potrolować, jeśli, jeśli się Kajacz ich nie zniszczy, spoko. Farma, zróbmy sobie taką mini farmę, okej. Kupimy sobie tutaj lepszego prota i zobaczymy, jak nam tutaj wszystko pójdzie. No, bo tam sobie wbić przynajmniej parę killi, żeby odcinek, no... Serio, kto chce oglądać paruminutowy odcinek? Przecież on musi mieć tak, no, no parę minut przynajmniej, a nie jakieś tam cztery minuty, no lol. Przecież takie krótkie odcinki to... Ue. Dobra, tam są white, czyli mamy most do ich wyspy wprost od nas, więc okej. Odkładamy itemki i lecimy do nich, zobaczymy, jak oni ogarniają gierkę, czy nas są w stanie zabić, czy nie. I czy jakąś mini farmę nam się uda tutaj zrobić na nich, okej. A nie są w ogóle greje, tam są white na drugim końcu mapy. Ej, co ja gadam dzisiaj? Co ja odwalam? Ok, odłożymy sobie tutaj itemki, kupiliśmy sobie bloczki i lecimy tam na nich. To jest jednak trochę kawałeczek. No ale dobra, nie będziemy się tym przejmowali, po prostu tam lecimy. Może ich zniszczymy, może nie. No chwilę sobie się z nich bawimy. Nie ma ich w bazie. Jak to nie ma ich w bazie? No co? Lecimy do nich, do nich zbudować zamek. Sa, zbudujmy sobie zamek u nich, czemu nie? <laughs> Ej, to będzie serio chore. Dobra, wbijamy tutaj, zbierzemy sobie diamenciki. A, tylko jeden. O, otworzyliśmy łóżko. O, spadł jeden, spadł jeden, spoko. Elo, byku. Siemano. <laughs> I oni teraz tego, tego nie ogarną tak strasznie. Spoko. Ej, czemu ja w ogóle mówię spoko? Dobra, więc każda osoba, która napisze w komentarzu, ile w tym odcinku powiedziałem spoko, dostanie ode mnie serduszko. Wszyscy piszemy, ile razy powiedziałem spoko. <laughs> O nie, dobra. Elo, ej, o nie, on, on spadł drugi do Wojda. Kajacz, uratuj mnie. Okej, uciekamy. Ej, utknąłem! Panie, pomocy! Ło, żyję. Tej nie, co ja teraz mam zrobić? Wiecie co, ja się tutaj udam do Aquy, żeby sobie kupić jakieś refilki, tak. Elvis nigdy nie spada oczywiście, no ale dobra. Nie będziemy się użalali na całą, tylko sobie weźmiemy refilki, no i lecimy ich zabijać, nie? Po coś w końcu są te bedwarsy, żeby sobie coś robić, nie? A nie tylko tak siedzieć i się nudzić. Dobra. Tak. Tak, mamy golema. No nie golem to jest oczywiście wygrana, nie? Wojan mówi łuk to wygrana arena, a ja mówię golem to wygrana arena, no proszę bardzo. Tutaj mamy przecież dodatkowego teammate'a, przecież z nim to po prostu to wygramy raz, dwa. No przy okazji się trochę bawiąc, okej. Pyk, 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 no i lecimy, okej.
Tak sobie zbierzemy itemki, kupimy sobie lepszego proca. Okej. Lecimy. Kupmy sobie, co możemy sobie jeszcze kupić? O, drugiego golema na się stać. Okej, jeszcze refilki. Spoko. Pyk. Dobra. I to jest serio mega zwariowane, co my robimy. Przecież te Bedwarsy nam tak łatwo idą. Po prostu, że my, że my w trzy minuty możemy rękę wygrać, jak się postaramy. No nie. To jest serio strasznie masakryczne. Dobra, więcej tego. No trochę mało tego, no nie przyznam, ale okej. Tam jest ich baza, więc możemy sobie już iść i farmić kile. Okej. Pyk, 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 pyk. Okej, pijemy sobie potkę. Tam jest w ogóle jakaś mega wojna, Kajacz, widzę. Się tutaj bawisz nieźle. Oj, masz tylko dziesięć H P, tu masz refilka. I nie, oni wyszli z gry! Oni naprawdę wyszli z gry, tylko nie to! Czemu? Czemu oni to zrobili? Co za wariaty? Dlaczego? No dobra, no to będziemy musieli chyba zagrać sobie się na rękę, no tak. Okej, zobaczymy. Żeby nie było jakichś mega prosów tutaj. O, idealnie. Spoko. Okej, no to lecimy. Tutaj, no oczywiście jeszcze mam na tym czerwonym przycisku. Gdyż spójrzcie na to, spójrzcie na bluzę, na bluzę tego typka. Taki sam czerwony przycisk trzeba kliknąć na dole, ze względu na to, że po prostu on mnie mega motywuje do nagrywania. No i jest szansa, że odcinki będą wiele częściej, jeśli, jeśli ten przycisk po prostu klikniecie. Oczywiście, bardzo polecam. Okej, dobra, dobra. Tutaj masz, masz tutaj Irona, sobie kupisz bloczki, ja sobie kupię T M T, no i polecimy na naszych tutaj sąsiadów. Okej. Pyk. Tej, typie, zbieraj to. Zbieraj to w tym momencie. Okej. Tylko więcej golda zbierzemy, no i możemy już tam lecieć, dobra. No jeden gold, o, idealnie wszystko mamy i możemy już się wbijać naszych sąsiadów. Którymi są, kto jest w ogóle naszym sąsiadem? To jest Team Aqua, który zamiast iść na nas idzie na diamenty, więc sobie też pójdziemy na diamenty. Czemu nie? Idziemy na diamenciki. Nie ma najmniejszego problemu. Pyk, od góry sobie wbijemy. Tak, żeby tutaj mieli większy problem, to sobie tak zrobimy, spoko. Skaczemy do nich. Ej, czy oni, co oni tu zwalają? Ty, on myślał, że mnie strapuje, serio? Ło! Okej, żyje. Niszczymy. Oni mieli trapa! Tej, na początku ręki trap. Tej, ja umrę, ja umrę. Ło! Ej, było serio blisko, żeby go zabić, naprawdę. To ma już tak mało H P. Ile ma? A, miał dwa H P, ale Kajacz go już wyjaśnił, więc no okej. A zrobię sobie taką szybką are- arenkę. Kajacz, gdzie, gdzie, gdzie ty jesteś tutaj? Chodź, Kajacz, i sobie wbijemy tam do Yellowów, tak. Yellow, okej. Lecimy do nich. O, diamencik będzie na trapa. Okej. Tam buduj most, stary. Buduj most, okej. Ja się zachowuję i w ogóle jakby mnie słyszał, mnie nie słyszy. Dobra. Kupmy sobie tego trapa. A już jest trap. Tutaj on o wszystkim pomyślał. Ok, kupimy sobie też jeszcze T M T. Tak, bloki T M T. Ej, on spadł! Kajacz, jak mogłeś? Jak mogłeś spaść? Ja w ciebie po prostu nie wierzę. Przecież Kajacz nigdy nie spada, tak samo jak Elvis. Co?
Nie, nie mówcie, nie mówcie, nie mówcie. Jakim cudem? I ło, Kajacz to obronił. O ja cię, ale kozak. I, ale jakim cudem on tam się wbił? Ja w ogóle nie pomyślałem, że można się wbijać tutaj, no Grace z tamtej strony. O ja cię, to lecimy do niego za karę. Trzeba będzie go sobie wyjaśnić zaraz. Okej. Lecimy do niego, on ma tylko obudowane łóżko wełną. Ale ich jest dwóch. To są w ogóle Polaki, tak. No oczywiście, że Polacy się wbiją na Elvisa, bo czemu nie? W końcu to, w końcu to jest, oczywiście skoro to jest youtuber, to trzeba się na niego wbić. No to jest strasznie nie fair. Mm, o, będzie nas stać na prota. Ej, tu jest wariat jakiś, ej. Oj, zabijemy, zabijemy, zabijemy. Nie, dlaczego miałem dwa diamenty? O nie, no dobra, ale Kajacz to chyba zniszczy, nie? Proszę, Kajacz, chociaż ty. O, zabił go, okej. No i kupił prota, dziękuję bardzo. A nie, a, a nawet kupił szarpa i o wiele lepiej, dziękuję. Tak się właśnie kończy wbijanie na Elvisa, że zaraz się de- deda po prostu. Lecimy tam. No i wyjaśnimy ich zaraz łóżeczko, wyjaśnimy ich samych też zaraz. Oki, pyk. Pyk, od góry wbijemy, od tej strony, tak, bo nie mają tutaj w ogóle dwa mosty. Tam mają most i tu mają most, a my polecimy tym. Ej, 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 nie, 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 nie. Ja tutaj ża- żadnej klepy nie chcę. Okej. On się nawbija na beda. Nie, my już nie mamy łóżka, serio, nie mamy już łóżka. Ty nie, nie, dlaczego? Oj, ale oni też nie mają łóżka. I po co on to zrobił? No ale dobra. Co jak to właśnie jest, jak się widza spotyka na Bedwars? A, no ale dobra. Cześć, Kajacz. No będziemy musieli jakoś sobie bez, bez tego łóżka poradzić. No co poradzić? O, no, dziękuję bardzo za zniszczenie mojego łóżka. Eluwa, ty ja ci zaraz dam eluwa! Taki z ciebie kozak, zobaczymy zaraz na klepie. Haha. Nie, no, no. Ja jest, jestem w ogóle zdania, że no, prawdziwy, porządny widz powinien no po prostu poczekać, żeby, żeby się na nas nie fokusować, bo wtedy to jest po prostu dany odcinek, a co jak zaraz przegramy? Będzie przez tego typka przegrana na odcinku, o nie. Tej, widzu mój. Jak mogłeś mi to zrobić, naprawdę? Nie. Dobra. Ale zbierzemy sobie te emeraldy, polecimy sobie może jakieś poteczki i zobaczymy, czy nam się to jeszcze uda wygrać. A szczerze mam, mam nadzieję, że się nam uda. Oj, tu widzę, że jest green. Ale tutaj widzę, że też średnio ogarnia, więc spoko. Ty ile razy ja powiedziałem spoko? O nie, co się ze mną dzieje? Dobra, gdzie jest kajacz? Tam jest kajacz. To sobie tam do niego wrócimy i polecimy sobie kupić jakieś dobre itemki. Ok. Dobra. Tam czy tam? A my polecimy sobie, sobie tam po itemki. Bo tutaj pewnie będzie pełny piecyk. I ten Grey w ogóle się wbije teraz greeną. Zaraz go wyjaśnimy za karę. Tylko potrzebujemy trochę więcej golda, żeby mieć secik. Kajacz, masz golda? Poproszę od ciebie golda.
Tam jest, okej. Siema. Proszę. Dziękuję ci bardzo. Idziemy sobie teraz kupić tej, bo brakuje nam serio jednego golda. Tej oby tam były na, naprawdę, bo jak nie, to się po prostu załamie. O jać, no dobra. Będzie, no oczywiście, że będzie, zawsze jest. Kupimy sobie secik, kupimy sobie też dwie potki na Invisa i możemy lecieć zaraz wyjaśniać typków. Jeszcze, jeszcze Fireball. O, teraz to już dopiero będzie wyjaśniane. Lecimy sobie w takim razie do greenów, ponieważ tam jest ten grey, na którym się zaraz po prostu tak zemszczę. Po prostu zaraz po prostu go tak zjadę za karę, że on się po prostu nie podniesie. Dobra, on jest tam. On się, ej, oni w ogóle mają taką obudowę łóżka straszną, co? Dobra, obyśmy to przeżyli, bo jak nie, to będę po prostu tutaj teraz w kącie szlocha, już nam się nie udało. Dobra, pyk, most. Tam jest też blue, czemu, czemu tam są wszyscy? Czemu tam jest cała arenka? O lol. Okej. Nie widział mnie. Spoko. Ło, udało nam się, widzicie? Tak się właśnie gra w Bedwars. Dziękuję bardzo, wyjaśnieni. I tu jest dwóch blue, oni mnie, oby mnie nie widzieli. Nie, oni mnie chyba nie widzą. Tej, oni mnie nie widzą, serio, uciekamy stąd szybko. No bo jak ja mam jeszcze Invisa. Tam jest ten Grey. Nie, to jest ten tutaj typ, który nam z- z- zrobił taką mega, mega przykrość. Tej zaraz go po prostu tak wyjaśnię. Ej, nie, chociaż nie. On teraz się wbija blue, więc niech on sobie ich spokojnie zniszczy. My, my na niego poczekamy. Żeby nas tutaj wręczył. Czemu on na mnie biegnie? Czemu na mnie? Ha, widzisz, karma wraca, widzisz, karma wraca. Zniszczyłeś Elvisa, co teraz masz. Widzisz? No, teraz Eluwa typie, ty masz teraz Eluwa typie, <laughs> haha. O nie, no widzisz. Ej, nie no, serio. Ej, on był serio mega dobry. Na szczęście Elvis miał potkę i go wyjaśnił, okej. Zbierzemy sobie więcej emeraldów i polecimy tam oto do blue. Chociaż nie, Kajerz widzę, że już nie tam wbije, bo tam jest nasz most, tak. Tylko sobie tam wbijemy, ich tam zabijemy, bo oni zaraz tutaj łóżko zniszczy, więc spoko. Liczcie to spoko, liczcie, liczcie ile razy to powiem, no nie. Dlaczego ja tak cały czas mówię? Ej, serio. Spoko. <laughs> Okej, widzę, że tam się wbijają, ja sobie zdążymy jeszcze kupić potkę. No widzę, że Kaja już zniszczył, więc no okej. Tu pijemy sobie tylko tego tutaj jumpa. Zabijemy szybciutko. Dziękuję panu bardzo za grę. <laughs> Hahaha. O ja cię. Dwie wygrane na jednym odcinku w piętnaście minut, dziękuję bardzo. Spoko. Dobra, więc tak czy siak bardzo wam dziękuję za oglądanie tego zwariowanego odcinka. Yy, jestem trochę... Serio. Na tym odcinku po prostu gadałem, gadałem takie głupoty, bo jestem chory i ja serio ledwo mówię, tak mnie gardło boli. Więc no po prostu to nie jest moja wina, bardzo was przepraszam. No dobra. Dziękuję wam bardzo. Widzimy się jutro o godzinie szesnastej trzydzieści. Eluwa!